Cześć Wam, witam Was serdecznie. Dzisiaj ja pokażę Wam kolejny trening ze Space Stretchem. Łatwo jest dostępny, także polecam. To będzie TBC. Duża ilość powtórzeń, bardzo mocno wzmocnimy nogi, szczególnie zewnętrzną część uda i pośladek. I dodamy sobie dużo ćwiczeń na obręcz barkową. Czyli zaczynamy od rozgrzewki. Z nogi na nogę ciężar ciała, prawo, lewo. Delikatne zejście w dół, wyjście w górę przy wyproście kolan. Oddychamy. Jeszcze trochę. Energicznie dosyć. Damy jeszcze. 4, 3, 2, ręce przód. Raz jedna, raz druga do przodu. Linia barków, tak jakbyście zagarniali powietrze do siebie w kierunku klatki piersiowej. Jeszcze trochę. Oddychamy. I jeszcze chwilę. 4, 3, 2, ramiona w górę. Raz jedna, raz druga, delikatnie po skosie, czyli zaczynamy lekko robić skręty. Raz w prawo, raz w lewo. I wydech góra. Odliczamy. 4, 3, 2, ręce bok do siebie. Na razie skupiamy się na rękach, rozgrzewkę już znacie. Ręce bok do siebie, lekko ugięte łokcie. Jeszcze chwilę, odliczamy. I 4, 3, 2 i mocno nogi. Krok dostawny. Dosuwamy nogi do siebie. Jeszcze trochę. Dosunąć. 4, 3, 2. Teraz ręce na zmianę góra. Raz jedna, raz druga. Jeszcze pionowo góra. Wyprostować do końca. 4, 3, 2. Pięta do pośladka. Uginamy kolana, szeroko stopy. Jak da radę, próbujemy za chwilę włączyć ręce, jak nie, zostawcie sobie nogi, niech ćwiczą same. Ręce damy do przodu. Wyprost ugiąć, przyciągnąć mocno łokcie do siebie. Na całych stopach jesteście. I ugięcie kolana, nie musi być do pośladka maksymalnie. Odliczamy. 4, 3, 2. Kolano skos. Idą w przeciwną stronę do barków, czyli prawa do lewego. Uginamy kolano. Przyciągamy do siebie.
Jeszcze chwilę. Dodajemy ręce, przeciwna ręka do nogi. Łokieć zbliżamy do kolana i odwrotnie. Jeszcze trochę. Super. 4, 3, 2. Szeroko marsz. Ręce pracują. Dosyć wysoko kolana. Brzuch wciągnięty, plecy proste. <clears throat> Jeszcze chwilę. I nogi razem, marsz razem, wąsko, naturalnie. Chociaż wydaje się, że sztywno maszeruję, ale naturalnie. <laughs> Jeszcze wysoko kolana. 4, 3, 2. Wyciągnąć się wdech i wydech. Bierzemy sobie space stretche. Wchodzimy sobie stopami do tych oczek, a ręce trzymamy wzdłuż tułowia. Na razie pierwsze będą nogi. Ręce wzdłuż tułowia szeroko, tak jak na rozgrzewce. Cały czas guma jest napięta pomiędzy stopą i dłonią i pomiędzy stopami. Ciężar z nogi na nogę, dużo powtórzeń. Liczymy prawie 40. Szeroko nogi, guma napięta, lekko kolana ugięte. Tu już pośladkowy pracuje zewnętrzna część uda. Jeszcze chwilę. Mamy już chyba 16. Tak jest. Jeszcze, jeszcze. 6, 5, 4, 3, 2. Mamy dwie szesnastki, ale to jest na jedną stronę 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeszcze raz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Damy jeszcze 16, tak żeby pośladek poczuć, kolana lekko ugięte. Raz jedna, raz druga strona. I jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Super. Krzyżujemy ręce, trochę węziej stopy i podciągamy łokcie na zewnątrz i dłonie idą pod brodę. Barki pracują. Wydech i wdech. Kolana lekko ugięte. Wydech i wdech. Jak kolana będziesz mieć ugięte, trochę guma jest dłuższa. Wydech, wydech. Mamy jeszcze 8 chyba. 9 i 10. Wydech góra. I jeszcze raz, 2, 3. W tej pozycji dla rąk jest dosyć mocna ta guma. Wydech w górę. Zrobimy trochę mniej powtórzeń, ale zawsze starajcie się robić TBC do bólu powtórzenia. Na małym obciążeniu, ale do bólu, tak żeby poczuć mięsień. Wydech i wdech, wydech, wydech, Wydech. Jak czujesz, że już musisz odpuścić, odpuść, a spróbujemy jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i jeszcze raz. Super. Krok dostawny. Znowu wracają sobie ręce wzdłuż tułowia, czyli nie krzyżujemy gumy. I tak jak na rozgrzewce, dostawiamy nogi. Raz. Luzujemy lekko gumę i rozciągamy na lekko ugiętych kolanach. Mamy 8. Raz, 2, 3, 4, 5. Taki slajd robimy. 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dwie szesnastki. Dalej, dalej. Raz, 2, 3, 4, 5. Trzymamy plecy proste. I jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ślizgamy się, ślizgamy po podłodze. Jeszcze 16, 14. Już czuć, już czuć, już palą pośladki. 7, 8, jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jest, węziej trochę. Ręce idą teraz do przodu. Znowu obręcz barkowa pracuje kciukami do siebie. Rozciągasz tyle, ile możesz gumę. Wydech i wdech. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Kolana lekko ugięte. Wydech. Wydech. Mamy 8. Próbujemy mocniej. Raz. I dwa. I lekko łokcie są ugięte, bez przeprostów w łokciach. Klatka piersiowa do przodu. Wydech góra. Wydech. Mamy 16. I raz. I dwa. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Jeszcze jedna ósemka. Ostatnia. Wydech i wdech. 2. 3. Mocno, mocno. 4. Maksymalny wznos na wysokość barków. Wyżej nie potrzeba. 3 resztę, jeszcze tylko 2. Jeszcze tylko raz. Super. Dobra. Podnosimy teraz nogę. Znowu to samo ustawienie. Unosimy. Raz jedną, raz drugą przez przeniesienie ciężaru ciała z nogi na nogę. Czyli dalej zewnętrzna część uda, pośladek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8 mamy, po 16 jesteśmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dwie szesnastki poszły i znowu 8. Liczę co 2, 7, 6, 5, 4, 3, 2. W razie czego wolne tempo, zrób wolne tempo. I jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Już palą, palą. Jest super. Troszkę węziej nogi. Idą stopy pod biodra. Teraz kciuki idą na zewnątrz. Idziemy po skosie, tak żeby barki zapracowały. Raz jedna, raz druga ręka. Kolana ugięte. Od prawej i wydech. I 2. 3. Lekko łokieć ugięty. Łokieć ugięty. Wydech góra. Wydech i wdech. Wydech i wdech. 8, 4 na stronę. Raz i 2. Maksymalnie linia barków albo troszeczkę wyżej w tym momencie. 4, 3, 2. Wydech góra. Super, jeszcze. 8. W razie czego mniej. 7, 6, jak już nie możesz. 5 i 4. Jak da radę, ciągniemy w górę. Linia barków lub ciut wyżej. Wydech i wdech. Ostatnia ósemka. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i jeszcze raz. Super. Męczymy dalej pośladki. Teraz szeroko wyjście w górę bok, zejście do przysiadu, więc skrzyżujemy sobie z przodu gumę, położymy sobie na biodra, dłonie i powrót. I na drugą stronę rozciągamy gumę, zejście w dół do pół przysiadu albo dosyć głębokiego przysiadu i powrót, luzujemy gumę. Liczymy duża ilość powtórzeń znowu. I wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. 4, 3, 2, 8 za nami, 4 na stronę poszło. Wdech i wydech. 2 i wydech góra. 3, wydech. 4, wydech. 5, 6. Pilnujemy, żeby kolana szły na zewnątrz. 8, wydech góra. Jeszcze 8. Kolana idą najlepiej nad mały palec u nogi. I wdech i wydech. 4, 3, 2. Mamy 3 ósemki. Jeszcze, jeszcze. Raz. Wydech. 2. Wydech. 3. Wydech. 4. I jeszcze, jeszcze 4. 3. 2. Wyszło 16 na stronę. Możemy jechać dalej. Jeszcze wdech i wydech góra. 2. Wydech góra. 3. Wydech. 4. Do bólu, jak da radę. 5. W razie czego zwolnij. 6. I 7. 8. Jeszcze. 8. 7. 20 już poszło. 6. 5. 4. 3. Wydech góra. 2. Super. Jeszcze dalej. Ostatnia. 8. Wydech. 7. Wydech. 6. Wydech. 5. 4. 3. 2. Super. 32. Bardzo dobrze. Rozluźniamy chwilę nogi. Stopy idą pod biodra. Teraz ręce idą na zewnątrz, lekko ugięte w łokciach. Plecy proste, tak żeby znowu barki zapracowały. Wydech i wdech. Tyle, ile możesz. Możesz mniej, możesz mocniej. Jak zrobisz mocniej, trochę mniej powtórzeń. Wydech góra. Albo lekko. Druga ósemka. 8, 7, 6, 5. Wydech do góry. 4, 3, 2. Mamy dwie ósemki. Dalej. I raz. Może być mniej. 2. Jeszcze trochę. 3. Jak nie masz gumy, a jesteś ze mną, weź sobie butelki z wodą. Weź swoje ciężarki. Zrób to samo. Wszystko to samo. Jeszcze jedna ósemka. 8 i 7, 6. Maksymalny wznos linia barków, dobra? Tu jest maks. Wyżej nie. Tyle, ile możesz. Ostatni raz. Super. Martwy ciąg. Skracamy gumę. Weźmiemy sobie na kolejne oczko od stopy. Plecy są wyprostowane. I wyjście w górę. Wyprost, ugiąć. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Tył uda, dół grzbietu, pośladek, a góra pleców cały czas wyprostowana. Łopatki ściągnięte. Te ćwiczenia już były. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Jeszcze, jeszcze, 16. Raz i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ostatnia ósemka. Raz i wydech. Dwa, wydech. Trzy. Łopatki ściągnąć. Cztery. Proste plecy. Cztery jeszcze tylko. Trzy jeszcze. Dwa i ostatni raz. Super. Proste plecy do góry. Luzujemy gumę. Odkładamy ją na chwilę i się rozciągamy. Powolutku grzbietem w górę. Wyciągnąć się wyprost. Jak się macie? Guma fajna, ale zawsze możesz je zrobić bez tej gumy. Nie ma problemu. Też pośladek wejdzie. Mamy dużą ilość powtórzeń, prawda? Było dużo dzisiaj. Rozciągamy barki do siebie. Łokieć. Trzymamy cały czas łokci na linii klatki piersiowej. Barki opuszczone, plecy proste. Wdech i zmiana z wydechem. Przyciągnąć drugie ramię do siebie, tak żeby rozciągnąć obręcz barkową. Oddychamy swobodnie, żeby to tętno już mi spadło. I wam też oczywiście. I wdech i rozluźnienie. Super. Do góry ściągamy trochę łokieć, dodajmy lekko skłon bok, tak żeby górna część grzbietu też nam się rozciągnęła. Przy barkach pracują plecy w górnej części. Zamieniamy. Druga. Ugiąć, ściągnąć łokieć. Delikatnie skłon, rozciągnąć górną część pleców. Jeszcze chwilę. Super. Tak jest. No i zewnętrzna część uda. Krzyżujemy teraz nogi. Ta tylna noga prawa jest z tyłu i od tylnej prawej nogi idzie prawa ręka w górę. Dodajemy skłon, wypychamy ciuteńkę biodro, tak żeby rozciągnąć tą zewnętrzną część całego ciała razem z zewnętrzną częścią uda. Ten rozkrok nawet pomiędzy stopami może być trochę większy. Ta może być przednia lekko ugięta. Oddychamy z chwilę, chwilę, zostajemy i zamieniamy. Druga strona. Tak jest, tam mocno pracowały nam zewnętrzne części uda. Mięśnie, które odpowiadają właśnie za odwodzenie nogi. Dosyć dużo ich jest. I wyciągamy mocno.
Cały bok. Chwilę zostajemy. Super. I pośladek, już znacie. Przyciągnijmy jedno kolano, znaczy na zewnątrz kolano, stopę do siebie, lekkie zejście w dół. Starajcie się to zrobić na prostych plecach. Możecie dać ręce do przodu, obie, utrzymać równowagę. Też popracować chwilkę nad stabilizacją zaraz po ćwiczeniach. Też dobra rzecz. Umieć utrzymać równowagę zaraz po takim mocniejszym treningu. Druga strona, przyciągnąć stopę, kolano na zewnątrz, uginamy kolano. Dolna noga ugięta, na niej opieramy stopę. Tak jest, plecy proste, łapiemy równowagę. Nie mogłam patrzeć na was, żeby złapać ją tak w punkcie podłogi. Teraz już ją mam chyba. Jest. Super. Zostajemy chwilę, wracamy, rozluźniamy się i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.